Mars to skalista planeta dwa razy mniejsza od Ziemi. Doba tam trwa czterdzieści minut dłużej, a rok prawie dwa razy dłużej niż u nas. Na Marsie występują pory roku, a widoczne struktury ulegają pewnym zmianom, najczęściej spowodowanym przenoszeniem pyłów przez wiatr. Nie zawsze można dogodnie obserwować Marsa. Najlepsze warunki zdarzają się co trochę ponad dwa lata. Ostatnio możliwe to było podczas lata dwa tysiące osiemnastego roku, obecnie jesienią dwa tysiące dwudziestego roku. Jest to związane z cyklicznością opozycji, kiedy to dwa ciała niebieskie, w naszym przypadku Słońce i Mars, są dokładnie po przeciwnych stronach względem Ziemi. Jednocześnie w tym czasie obserwowana planeta Mars jest najbliżej Ziemi w całym tym dwuletnim okresie. Opozycja Marsa sprzyja obserwacjom, ale są jeszcze inne ważne warunki. Planeta musi być w miarę wysoko nad horyzontem oraz na Ziemi i na Marsie musi być przejrzysta atmosfera. W dwa tysiące osiemnastym roku nie dość, że Mars był nisko, to jeszcze panowała tam globalna burza piaskowa, która przysłaniała wiele szczegółów. Obserwacje szczegółów tej planety możliwe są przy dużych powiększeniach, a zatem im większa średnica teleskopu i finalna ogniskowa, tym lepiej. Tu widzimy porównanie bezpośredniego materiału z kamerki i zestakowanych zdjęć z teleskopu sześcio- i dwunastocalowego podczas dobrych warunków seeingowych. Warunki we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku umożliwiły zrobienie kilku takich zdjęć, a z racji obrotu planety obrazy te ukazywały jej wygląd z różnych stron. Pozwoliło to na utworzenie całej mapy planety, a korzystając z programu WinJupos możliwe było wygenerowanie pełnego obrotu Marsa na podstawie własnych zdjęć. Na płaskich równinach obszaru Elysium dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące osiemnastego roku wylądowała sonda InSight. Zawiera ona polskie urządzenie badawcze, którego celem jest wkopanie się w głąb powierzchni i pobranie jak najwięcej informacji o właściwościach geofizycznych planety. Zdjęcia pochodzą z kamery sondy i robione codziennie dostępne są na stronie NASA poświęconej tej ciągle aktualnej misji. trzydziestego lipca tego roku rozpoczęła się kolejna misja, Mars dwa tysiące dwadzieścia, w której łazik Perseverance, czyli wytrwałość, ma wylądować dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w kraterze Jezero. Cele tej misji to w dalszym ciągu ustalenie, czy na Marsie istniało kiedykolwiek życie, scharakteryzowanie marsjańskiego klimatu, badania tamtejszej geologii, przygotowanie do przyszłych misji załogowych na Marsa. To tyle na dziś. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne odcinki.